Jeszcze raz użyj radia. O Jezus.
Można i bagażnik.
Przygniatam.
Dobra, zatrzymaj się, serio ci mówię, bo to...
No stój! No stoisz, stoisz, synuś, stoisz! O, patrz co robi, patrz, patrz to. O kurwa, Lucyna do...
Przepraszam, to w ogóle nie było z twojej winy.
Dobra.
Na siebie nie się na siebie nie
Dobra, przyjmuję przeprosiny.
O Jezus Maria, Pietrucha, co ty robisz?
Przepraszam, coś się to chyba od tego montowania mi się w głowie pomyliło coś. Przepraszam cię, przepraszam cię.
Nie, Pietrucha. Czemu ty mnie za kurwy ciągniesz?
Powiem ci tak, jeden za jeden to jest, teraz jeden za jeden, to był taki żarcik kosmonaucik za to.
Jerzyk, dałem ci chipsa.
Co brałeś, co brałeś?
Yy, nie wiem. <laughs> e, drzwi, drzwi. Ja biorę maskę. Ja nie, ej, mi się wydaje, że bazy są ten. Wykop, to budowlańcy zrobili, ale takie...
Tomek! Tomek! Patrz! To jest lepsze od boomboxa.
Jesteś chory psychicznie.
Organizm źle na to zareagował. Może jakieś zapalenie wątroby czy coś. Nic jakiegoś giga poważnego, żeby od razu C K było, ale no coś tam uszkodzili po prostu. Oki?
Możemy iść na...
Jakieś antybiotyki będą potrzebne, et cetera.
No tego
O kurwa. Czy wyrzuci robota?
Wpuść mnie!
Nie! Co to, co to robi?
Halo!
Startuj! Czy ona, czy ona...
No startuj! Kurwa!
Co się stało?
Nie trafiłem. Nie no, świrki bajerki, tylko postraszyłem Beruna bez lipy. Dostał heada? Co jest?
Gdzie jesteś? No gdzie jesteś?
A strzelali do ciebie?
Co?
Strzelali do ciebie?
Kto?
No strzelał ktoś do ciebie?
Żółty, daj plesa.
Nie mam.
Ja wyszedłem, wyszedłem, jest na etykiecie. Strzelaj w niego, strzelaj.
Nie ma.
Nie! Co to było?
Saju ci najebał.
Ja nic rzucałem.
B siedem.
Łącznik. Leży łącznik.
Nice. Bomba.
Idę po pakę, idę.
Okay.
Co tam się wydarzyło, powiedzcie mi?
Jak tam, Pago?
Pyk. O kurwa. No i chuj. No i się kurwa rozjebało. No i chuj. Pierdolę twoje kurwa skoki. Ale się zakurzyło. O kurwa. Zajebiście.
Nie no, tutaj masz kebaba po prawej stronie. A dalej masz Bahama Mamas albo Candy Club, wiesz.
No właśnie, to pan Xander pierdolił na mnie teraz.
<laughs> Może zauważył, że za późno powiedziałeś albo za wcześnie, nie wiem. Dobra, i lecimy sobie Marathon Avenue, kierunek wschodni.
Dzisiejszego dnia. Są kobiety, które głosują za tym, żeby nie mieć głosu. Ja sama byłam za tym. Szczerze, jestem pedofilem. Mężczyźni mają przejebane, bo kto... Ja mu za to płacę.
Dobra, chuj.
Przecież to kurwa jest niedobre. Niedobre. Przecież to kurwa jest niedobre. Nie, nie, nie. Przecież to kurwa jest niedobre. Niedobre. Przecież to kurwa jest niedobre. Nie, nie, nie.
Skarbie, łapiesz u mnie punkty karne. Sperma jest zdrowa, witaminy ma i magnes.
No tak, byłeś z nami, no to to jest to.
Byłem z wami
One mnie tak, wkurwiały, że hej, nie?
Tak, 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 tak. To jest to, no, no, no.
Babka, nie!
O kurwa. Pierdalamy. Ja pierdolę, ty.
Moje nowe okulary prawie obijają.
Przecież to pa- ale przecież to Paris Platynow ludzie piszą.
No To nie jest Kizo, no.
przecież to pa- a nie Kizo. Co to ma jedno do drugiego?
To nie mój teledysk, kurwa! Słońce, więc ubieramy się. No akurat, akurat ten numer ma tyle wyświetleń, że na to nie mam kurwa jakby obrony, ale...
Cwaniaczek. Plecy czyste.
To to timing.
Trochę za, za daleko, za ten.
Zapaki nic jeszcze.
Do przodu trochę musisz.
Tak. B! Strzela do mnie. Biegnę do was już. Czuję raz.
O Jezus.
Auto, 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 auto. Trzy auto, auto, jeszcze jeden. Za B S-em, za B S-em jest. Ławka przeszedł.
Jeszcze dwóch, dwóch Edward, dwóch Edward jest.
A trzeci będzie środek zamykał, bo nie